Chyba sobie usiądę, tak? Co prawda, proszę Państwa, jestem bardzo, powiedziałabym, stremowana, tym bardziej, że pani Irenka tu siedzi i będzie mnie krytykowała. Chciałabym powiedzieć, że kiedyś inwokację wszyscy uczyliśmy się na pamięć. Tak? Ale pozwolę sobie, to trochę lat minęło, pozwolę sobie odczytać. O. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie, dziecko, do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twą, twoją opiekę ofiarowany martwę podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszą do twych świątyń progu iść i za zwrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenieś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niebem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane, jakby wstęgą, miedzą zieloną, na niej z drzewka ciche grusze siedzą. Przepraszam, że oddam mikrofon, jestem pod wrażeniem.